Siemaneczko, tutaj Din Djarin. Kolejna wojna przed nami. E, Sojusz Gomora kontra Sicarios. Po wyniku widać, że Sicarios prowadzą, mając sześćdziesiąt pięć ataków do końca. My mamy siedemdziesiąt jeden, czyli bardzo zbliżoną ilość e, ataków jak przeciwnicy, natomiast przeciwnicy uzbierali więcej punktów i można by tutaj stwierdzić, że są znacznie lepsi od nas. No i są lepsi, słuchajcie, zobaczcie, u nas mamy wynik sojuszowy dwieście dziewiętnaście tysięcy punktów, natomiast nasi rywale mają trzysta pięć tysięcy punktów. Słuchajcie, to jest prawie trzydzieści procent więcej. To jest niesamowite w ogóle, kiedy ja ostatnio widziałem trzysta tysięcy punktów w sojuszu, to jest naprawdę i u nich jest komplet. No tak, normalne. Także widać też po nikach, jakie mają zbliżone, że to nie jest zwykły taki przeciwnik. Tanki, oczywiście nasz ulubiony czerwony. Sypnęło im też sporo smoków, jak widać. Dante na środku, Ignis, ten Ignis i dwa razy Caleum, tak jak ja, takie właśnie wykorzystuję. Trzecie, czwarte wzniesienie, matko, ale tu pojechane, zobaczcie. Uuu, grobaśno, sześć tysięcy sto mocy. Jest gość napompowany, artefakty na maksa, no po prostu nic mu nie brakuje. No niesamowity gość, niesamowity. Tutaj też jest mocarz. Mocno karty porobione. Także na pewno możemy się domyśleć, że mają skubańcy czym nas tutaj tłuc. Uuu. No powiem szczerze, super nice.
Dobra. Słuchajcie, wygląda na to, że wojna jest mega ustawiona. No, widać mnie tutaj naraz zdjęli, dwa razy naraz mnie zbili. W ogóle się nie męczą z moim składem, także rzeczywiście mają czym bić. To będzie krótka wojna. Będziemy tutaj na pewno używać monoskładów. Co wejdzie, to wejdzie. Trudno, będzie nasze albo nie. Pierwsza potyczka na pewno nie będzie łatwo, jeśli klocki nie będą podchodzić. Dobry początek, o ile mi się uda tamtego zdjąć. Na szczęście poszedł Caleum albo Ignis. Słuchajcie. Wybieramy Caleum stanowczo, jeśli odpali, to może być niezbyt ciekawie. A i mogłem se podbić atak wcześniej, jest trudno, zrobimy teraz. Pewnie chciałem zostawić leczenie na później. Jeszcze przetrwał. Nie chciałbym od razu wykorzystywać Kany, ale muszę, bo potrzebuję jej uderzenia. Ok. Natomiast jeśli zaraz klocki nie zejdą, to spowolni mi to regen many. Ostatnia szansa na jakikolwiek regen do kloców. Czy w ogóle zejdą? Nie zeszły niestety. Caleum bije. No a my jesteśmy już troszeczkę w tyle. No dobrze, żeby nie odpalała za często, bo ona ma możliwość wskrzeszania. Oj, pomyłka z mojej strony. Nie te klocki.
Awatar tego przeciwnika też fajny. Eh, za darmo go tego chyba nie dostał, co? Jak myślicie? Ona najgorsza tutaj jest. Musimy się szybko jej pozbyć. No i jest szansa. Fajnie jest mieć Njordr do ekipy niebieskiej, bo jego muszelki dają nam co turę pewną ilość many. To jak widzimy, już mamy po dwie na zawodnikach, że wszyscy regenerują manę. A jeszcze Kana podbija w tym momencie ten regen. A jak bardzo, zaraz będziemy mieli okazję. Nie, nie mamy okazji sprawdzić, szkoda. <laughs> Niestety zginął. Myślałem, że teraz puszczę klocki, zobaczymy, ile takie muszelki nam many tutaj dadzą. No ale jest on, trochę jest tej many jednak, działa to. Pierwszy atak wyszedł w miarę solidnie. Zobaczymy jak kolejne. Komu by tutaj spaść z nieba i uprzykrzyć życie. Dante i Kana na środku. Strasznie dużo Dante. Hmm. No okej, mam nadzieję, że będę miał farta do klocków, bo tym składem to za dużo nic nie rozbije, jeśli Dante odpali.
A on szybciutko się załaduje, widać. No ale czy sześć klocków nam cokolwiek da? A raczej nie. Ale dziewięć już tak. A to niesamowity obrót sprawy. Za chwilę Kana będzie pomagała u przeciwnika. Przeciwnicy są odporni na dolegliwości ze statusu, ale nie są odporni przed uderzeniami. Ale wiecie co, wstrzymamy się jeszcze. Chociaż za często mi te klocki lecą w tego gostka zielonego. No nieźle. Pazuzu zrobił zniszczenia, bo trafił w karty, które miały słabe oddziały. Pazuzu w ponownym natarciu. Pięknie. Coś mi to manę zjada. Mam e, obniżoną obronę przed mrokiem, ale coś mi tu manę zjada, słuchajcie. Po troszeczku wyjada. Czegoś nie zauważyłem. Ten tutaj minion pewnie tego gostka. Tak, ma tutaj zdrowie, ma atak. Kradnie trzysta punktów życia oraz niewielką ilość many. Czyli to jest ten jego efekt. Zaskakujące jest to, że jak precyzyjnie trafia ciągle w kartę, która ma tą manę. A nie tędy droga, panie, nie tędy droga. Jeszcze żyje. Może chociaż środek ściągnę.
A i niewiele brakowało, słuchajcie. Szkoda. Jedno pociągnięcie klockami na raby było. I tak wojna jest przegrana, ale no nic. Nie ma co tu narzekać. Pacniemy sobie tego niedobitka tutaj. A puścimy może jakimś fiolecikiem. A tam byle co. Byle co, byle klocki leciały. Hm. Ściągamy środek. Pięknie. Dużo mu nie trzeba było. Ale poszła piękna kombinacja klocków. I jedziemy sobie z tematem. Ła, stracił pięknie to dużo życia. Kolejna fala klocków. Tym razem magistrala kolorów nam pasuje. Ok, nadal jesteśmy oślepieni. Musimy trochę poczekać chyba z atakami. No, Sif już może iść spać, dokładnie tak. My sobie jednak poczekamy. Co tu mam? pięć procent ataku i obrony wszyscy mają. Ładnie. Jeszcze oślepieni. Trzeba poczekać chwileczkę. Oprócz Nizara. Nizar się wybronił z oślepienia, tak samo jak Nesos. Jest już, są czyści. Obniżymy kolorek od Nesosem i przywalimy Nizarem. Blokada na obydwóch. Bilgis pozamiata pewnie. Albo prawie. Zostało osiemnaście punktów życia, nieźle.
Koniec, poszła. Trzy ataki, a jakoś tak jakoś powiedzmy bezproblemowo poszło. Nawet podbudowało mi troszeczkę pewność siebie. Natomiast pozostałe trzy ataki, wiadomo, losowość będzie. Mamy Dante na środku. Szkoda. Dante za szybko do odpalenia, szkoda. Natomiast może uda się go powstrzymać siłą. Tego nie miał szans przeżyć. Spore uderzenie, ale nadal za słabe. Pięknie Kana się broni. Natomiast ja muszę tutaj szybciutko tą panią... O, nie gadaj, że kloce pójdą w nią. <laughs> Muszę szybko ją zdjąć, bo ona nas w każdej chwili może wyjaśnić. Arachne. I ten jej atak niesamowity. Dobra, okej, poszła.
No nawet to jakoś poszło. Konkret. Nasz przeciwnik w znaczącym osłabieniu, ale nie możemy go lekceważyć. Samo odpalenie Caleum nam bardzo może w tej chwili zaszkodzić. Jeśli zniknie, to jest spoko, jeśli nie, to słabo. Dobra, znikła. Jak wiadomo, Caleum wpływa na inne smoki. Także skończyłoby się to dla nas kontratakami i potężnymi ciosami w naszym kierunku, gdyby Caleum odpaliła. Nie tędy droga. Lotes sama nie, nic tu nie zdziała. Odparła osłonę, osłabienie od koloru bardzo fajnie. Ale to jest kwestia czasu, kiedy się z nią uporam. Pięknie. I został ostatni atak. No a tutaj lecimy grubo czerwonym składem, którego jeszcze tego koloru nie było. Muszę trochę spróbować myszkować między kolorami. Mogłem zrobić diament, niestety się palec omsknął. Trudno. Dobra. Musimy blokować Caleum, żeby nie odpalała. siedemnaście punktów życia jej zostało.
Nie strasz, nie strasz, bo się przestraszysz. Zadziałamy troszeczkę na przeciwnika. Ok. Przyblokujemy autolika. Nie tędy droga, koleżko. Dokładnie tak. No, dosyć sprawnie poszło. dwadzieścia dwie i pół minuty filmu. Już wszystkie sześć ataków udane i wcale nie były jakieś złe. Niby przeciwnik w przewadze, ale całkiem nieźle nam poszło. sześćdziesiąt jeden ataków u przeciwnika, u nas sześćdziesiąt dwa, mamy jeden atak więcej. Nasza przewaga delikatnie, nasza, sorry, ale przewaga przeciwnika delikatnie stopniała, natomiast niewiele, bo jeszcze brakuje do tysiąc dziewięćset punktów. No ale takie pięćset pięćdziesiąt zostało przewagi, więc różnie to jeszcze może wyglądać. Natomiast nie ukrywam, że przeciwnik bardzo mocny jest. To trzeba przyznać rację. No mam nadzieję, że ta wojenka Wam się bardzo spodobała. Poprzednią wojnę dopiero teraz skręcałem i udostępniam na kanał, także dwie wojny naraz będę teraz udostępniał, także jeśli widzieliście poprzedni odcinek, no to za chwilę się możecie zdziwić, że to już kolejny, ale ten kolejny to jest aktualny, najnowszy. E, niestety czas goni, czas goni. Także jeśli Wam się podobało, to zachęcam po więcej moich materiałów. Z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam Was widzowie, pozdrawiam sojuszników, jeśli oglądają, i pozdrawiam też przeciwników. Sicarios. Fajna, fajna nazwa sojuszu. Także do zobaczenia z następnym materiałem. Hej, trzymajcie się.